Dzisiaj powiem o pięciu tipach, które ulepszą Twój digitalowy rysunek. Będę pokazywać je na rysunku Elzy z dwa tysiące szesnastego roku, który poprawiałam w czwartek Martek. W tym miesiącu zrobiłam bowiem redraw tej pracy, starając się zachować jej lineartowy styl. Ostatnim razem w czwartek Martek poprawiałam moją pracę z dwa tysiące osiemnastego roku. Cały proces wraz z omówieniem możesz obejrzeć w filmiku wyświetlanym aktualnie na ekranie. A jeżeli chcesz uczestniczyć na żywo w spotkaniach live czwartków martków, to zapraszam Cię w każdy czwartek o dwudziestej trzydzieści na Twitcha albo na YouTube'a.
Zaczynamy!
Po lewej stronie zgromadziłam referencje. Dwie na górze wybrałam dlatego, że tło i atmosfera zdają się być na nich podobne do mojej pracy. Referencję, która jest na dole po lewej, wybrałam dlatego, bo widać na niej skórę Elzy w nieco innym oświetleniu i ona ma też tam inny kubraczek. A referencję na dole po prawej wybrałam dlatego, że mamy tutaj wersję bez tła, które nie odbija nam koloru na cienie, dlatego kolory są neutralne. Dobrze też widać fryzurę. Szkic pod dawną pracę nie był taki zły, a na pewno był sporo lepszy niż digitalowa praca. Te cechy, które nie wyglądały dobrze na szkicu, zostały niestety uwypuklone w digitalu, a te, które wyglądały dobrze, niestety zostały pominięte. Na pewno na szkicu lepiej prezentowały się linie, bo miałam większą swobodę ich tworzenia ołówkiem, który daje naturalną fakturę i łatwo w nim różnicować grubość linii. A w digitalu moje linie były jednej grubości, bez ustawionej nawet przezroczystości zależnej od nacisku tabletu. Pracę wtedy wykonałam w Gimpie i nie za bardzo umiałam się posługiwać digitalem, powiedzmy sobie szczerze. Tip pierwszy. Formowanie. To narzędzie dostępne między innymi w Photoshopie czy Procreate. Pozwala przyciągać i ustawiać proporcje, powiększać, przesuwać, zmniejszać oczy i inne cechy twarzy. Przy pomocy tego narzędzia wyrównałam właśnie niektóre proporcje. Zaokrągliłam twarz Elzy, bo była zbyt podłużna. Warkocz wygięłam w literę S, ponieważ tutaj wyglądał trochę, jakby sterczał w środku niego drut. Teraz wygląda bardziej naturalnie, jakby poddawał się wiatrowi. Tip drugi. Dobry line art. Aby zrobić dobry line art, to przede wszystkim trzeba mieć dobre pędzle do tego. We wpisie cztery najlepsze pędzle do szkicowania w digitalu, jak nazwa wskazuje, znajdziesz cztery bardzo dobre pędzle do szkicowania, ale z powodzeniem możesz je również wykorzystać do robienia line artu. We wpisie znajdziesz informację, co charakteryzuje dobry pędzel do tworzenia linii. Dzięki temu będziesz również mógł poszukać przykładów sam. Jeśli jesteś mocniej zainteresowany tworzeniem linii i tworzysz w Photoshopie, zobacz filmik, jak uzyskać dobrą linię w Photoshopie.
Na tym rysunku widać, że linie nie są pewnie zrobione, są bardzo poszarpane, trochę jakby robił je mistrz Painta. W ogóle tutaj nie było włączonego zróżnicowania grubości czy przezroczystości pędzla od nacisku na tablecie, więc wyszło jak wyszło. Poprawię line art, który znacząco zmieni rysunek. Użyję do tego pędzla do szkicowania od Angela Ganeva. Najpierw uwypukliłam policzek, bo na referencji widzę, że zaczyna się i zaokrągla on wyżej. Oczy powinny być bardziej oddalone od siebie i muszą mieć kąt tam, gdzie jest tęczówka, tam gdzie Elza patrzy. Wcześniej włosy były kreskami na żółtawym tle, a teraz staram się, aby układały się bardziej w pasma. Wyobrażam je sobie w trzy D. Tors był na starym rysunku nienaturalnie ułożony. Prawa ręka Elzy była dziwnie oderwana od ciała, jakby ktoś ją za tą rękę ciągnął, albo być może sama chciała coś złapać. Nie wiem, o co chodziło, ale nie było to naturalne. Postanowiłam więc ułożyć Elzę nieco lekko bokiem, a żeby to zrobić, najpierw narysowałam linię wodzącą na środku jej torsu. Wcześniej szyja była wbita jak kołek prosto w ciało, a teraz płynnie przechodzi w ramiona. Tip trzeci. Co jakiś czas obracam rysunek, ponieważ wtedy mogę zobaczyć go na nowo. Kiedy rysujemy, przyzwyczajamy się stopniowo do rysunku i trudniej jest zobaczyć błędy. Ustawiłam więc sobie skrót klawiszowy na F dwa, który odbija mi lustrzanie moją pracę. Rysunek przeważnie masą ciężkości ciągnie w jedną stronę i odwracając go możemy faktycznie zobaczyć, że poszliśmy na przykład z kompozycją czy masą za bardzo w prawo czy lewo. Tip czwarty. Wtopienie w tło. Staram się zachować kolory pierwotnego rysunku, ale jednocześnie chcę, by całość wyglądała bardziej naturalnie. Na pierwotnym rysunku Elza wydaje się być wklejona na tło, nie jest jego częścią. A w tym rysunku będę chciała wtopić ją w tło i przez to będę używała więcej kolorów tła na postać, na postaci. Fiolety będą stopniowo wchłaniały Elzę. Blond dałam też trochę bardziej naturalny, podobny do tych z referencji na górze. Pogoda ewidentnie wpływa na kolor twarzy i włosów, dlatego włosy Elzy nie będą jaskrawe, jasne, tak jak na referencjach na dole. Nawet na ciele zauważysz fioletowe akcenty. Tip piąty. Cienie i światła. Ten etap zmienia dużo, bo jest naprawdę szybki. Jasnofioletowym kolorem zaznaczam cienie na Elzie, a warstwę z tymi cieniami ustawiam na pomnóż, co daje efekt naturalnych cieni na skórze. Analogicznie żółtym kolorem zaznaczam fragmenty, które są najbardziej oświetlone, a warstwę z narysowanym światłem ustawiam na łagodne światło albo na przykład nakładkę. Trzeba tutaj kombinować, nie ma jednej zasady, którą opcję ustawić.
Na koniec dodaję krzywe i również inne efekty. I trzeba teraz tylko zróżnicować nieco tło, aby nie było po prostu jednolitym kolorem i dodać śnieg przy pomocy gotowego pędzla. Tak prezentowała się praca z dwa tysiące szesnastego roku, narysowana w Gimpie, a tak wygląda nowa Elza po poprawkach. Daj znać w komentarzu, czy podoba Ci się ta metamorfoza i czy masz ochotę na więcej takich filmików. Jeżeli chcesz, abym poprawiła Twoją pracę, wyślij ją na kontakt małpa szuflada mart kropka p l, a być może pojawisz się w kolejnym czwartku Martku. Wpisz się również na listę oczekujących na kurs Digital mArt, jeżeli jesteś bardziej zainteresowany digital paintingiem. Odbierz darmowe notatki, jak dobierać kolory, a jeżeli podobał Ci się ten filmik, subskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnych nowych treści i do zobaczenia kolejnym razem. Pa!